Mamy zadanie czwarte. Dokończ zdanie tak, aby otrzymać zdanie prawdziwe. Liczbą większą od 1/3 jest. Zrobimy to bardzo szybciutko, po prostu sobie będziemy zapisywać te liczby. Uprościmy sobie wszystkie. Tutaj pierwsza sytuacja to jest 300 na 900. Po skróceniu 0 i trójki z dziewiątką otrzymujemy 1/3. Zatem 1/3 nie jest większa od 1/3, czyli to nas nie interesuje. Tutaj mamy, no tu mamy już bardziej skomplikowaną sytuację, 8, 9, 9, 900 minus 1. Czy moglibyśmy to skrócić? Nie, nie będziemy tego skracać, nie można. Tutaj mamy natomiast 300 900 pierwszych i tu 299, ale z tym skracaniem to mi nie wyszło. Czyli skracać nie za bardzo. I teraz tak, spróbujmy też to sobie zapisać jako oczywiście 300 dziewięćsetnych. I teraz będziemy porównywać. Jeżeli liczba u góry jest taka sama, czyli weźmy na to dwa pierwsze przykłady i dzielnik jest większy, czyli mianownik jest większy niż ten pierwszy, wtedy liczba jest mniejsza, czyli od razu to nas nie interesuje. Tutaj mamy potencjalną sytuację i tu mamy potencjalną sytuację. Teraz zajmijmy się tym. Tutaj 299 jest mniejsze od 300, a dzielnik jest ten sam, czyli ta liczba też jest mniejsza. Natomiast tutaj jest jedyna większa liczba od 1/3. I to koniec.